Medytacja to droga do odkrywania Twojej własnej wewnętrznej mądrości. Medytacja jest kluczem do odblokowania bramy do świadomości. W ciszy medytacji odkrywasz, że Twoje życie jest źródłem wielkiej radości. Medytacja to sztuka poświęcania uwagi na coś bez osądzania. Medytacja uczy nas, jak wypuścić to, co niepotrzebne i jak odnaleźć to, co istotne. W medytacji odkrywamy, że nasza prawdziwa natura to spokój i harmonia. Medytacja to wewnętrzna podróż, która może odmienić Twoje życie na zawsze. Kluczem do zdrowia umysłu jest nauka, jak medytować. W medytacji nie dążymy do czegoś, po prostu jesteśmy. Medytacja jest jak oczyszczanie umysłu, pozbywanie się toksycznych myśli. Prawdziwa medytacja to stan wewnętrznej bezruchomości i spokoju. Medytacja pomaga nam odkryć nasze własne źródło światła i mądrości. Przyjmuje się, że medytacja jest kluczem do otwierania umysłu i serca. Medytacja to sztuka uważności, bycie obecnym w chwili tu i teraz. W medytacji możesz odnaleźć pokój nawet w najbardziej burzliwych czasach. Medytacja to taka praktyka, która pomaga nam zrozumieć, kim naprawdę jesteśmy. W ciszy medytacji odkrywamy swoją autentyczną istotę i boskie źródło. Medytacja uczy nas, jak nie być uwięzionym w przeszłości ani niepokoić się o przyszłość. W medytacji poznajesz swoje umysłowe wzorce i uczysz się, jak je transformować. Medytacja nie polega na ucieczce od rzeczywistości, ale na zanurzeniu się w niej bez oporu. W ciszy medytacji odkrywamy, że cały wszechświat jest w nas. Medytacja to sztuka pozwalania na bycie sobą. W medytacji znajdujesz klucz do drzwi serca. Medytacja to sztuka bycia świadomym własnych myśli bez osądzania ich. W ciszy medytacji słyszymy swoje własne pytania i otrzymujemy mądrość na nie.